Z tej strony wita Was DiKeJ i DrateK. Chcielibyśmy przedstawić Wam na Xperia X10 Fast Five, najnowszą grę Gameloftu, przeznaczoną na niby najmocniejsze telefony. No jak chcecie zobaczyć, mamy tutaj całkiem dobrą wydajność. Oczywiście to pierwsza wersja, więc nie będziemy się rozglądać. No, rozbiłem się. Nie będziemy się rozglądać za bardzo. No, oczywiście gra jest całkiem, całkiem. Nie ma problemu tak z wydajnością jak w Asfalcie 6, no i nie wiem. Czekajcie na następne info. To tylko filmik pokazowy dla wszystkich tych, którzy twierdzą, że Xperia nie ma siły na odpalanie mocniejszych gier. No, to tyle z mojej strony. Zapraszam po więcej info na blogu. No, pozdrawiam, na razie się ma.